Wiecie, co to oznacza? Nawet jeśli tylko przez chwilę. To znaczy, że na ścieżkę w Kolbudach pada. Zima. Że stoimy i czekamy. Zamknięci w garażu. Czekamy. Poopowiadam wam trochę. Nie, że potrafię, ale tak, dla zabicia czasu. A czas płynie. Tak wolno. Też tak macie, że przywozicie z wypraw pamiątki? Nie wiem po co, żeby pamiętać, bo jak nie, to co? Nie będziecie pamiętać? Jakieś kubki, które będziecie przestawiać z miejsca na miejsce, bo żal wam będzie wyrzucić. Kamienie, które miały największą wartość, jak upychaliście je do kufra daleko poza domem. Prawdziwe pamiątki są tutaj. Naklejka, własnoręcznie zrobiona po spotkaniu z matką. Matką Ziemią. Też tak macie, że pamiętacie każdą rysę? Bo ja pamiętam i kubków do tego mi nie potrzeba. Strumień w Tadżykistanie. Dzieci podniosły mi motocykl. Francja. Właśnie Francja. Koncertowo położyłem kiciusia na asfalcie. Do tej pory to inni czepiali się moich kufrów. Nie wiedziałem dlaczego. Teraz wiem. Kazachstan. O, lampę też przywiozłem z Francji. Długo nie mogliśmy się nastroić.
Ale ja bez żadnego trybu.
Ale z opanowaniem paniki, a nie z opanowaniem choroby.
Znaczy trafić w jakieś okno pandemiowe. Świat zwariował.
Mamy inne różne choroby.
Jedziemy do Francji. O, i to jest pamiątka, która zastępuje wszystkie magnesy i kubki. Nie jest zabawna, ale, ale to się pamięta. Europa chwilowo zmieniła swój lockdown na you can enter. Dopięliśmy swego. Wstrzeliliśmy się czasowo. Jesteśmy w pięknych francuskich Alpach. Route des Grandes Alpes. No i rzecz jasna, jest i Andrzej. Chwilę jednak trwało, zanim odwiedziliśmy te osiemnaście górskich przełęczy.
W drodze do Francji w niemieckiej Saksonii znaleźliśmy takie niesamowite trochę miejsce. Żadnego szyldu. Można je polecić i nie jednocześnie. Ten budynek, teraz pachnący wilgocią, to relikt dawnych czasów. Cały dla nas. Toalety na korytarzach. Miły John przyjmuje zamówienie. pięć procent alkoholu w piwie to jego zdaniem najważniejszy parametr.
Czy idziesz pić piwo, czy zamulasz?
Ale ty mnie tutaj filmujesz, jak ja tutaj ten...
Co?
No, się normalnie negliżuję.
Cóż, potraktował nas jak prawdziwych Słowian. Następnego dnia jesteśmy na północnym wybrzeżu Francji. Będziemy wzdłuż niego jechać do Normandii. Wiecie, co to wał atlantycki? To właśnie tutaj. Widzieliście film Szeregowiec Ryan? Właśnie. W Dunkierce odwiedziliśmy historyczny cmentarz. Ilekroć zbliżamy się do Atlantyku, jest pięknie.
Time is a riddle.
Wiecie, przypływy, odpływy, piękne klify.
Little by little, day by day, I'm caught in the middle of a spinning wheel where all I feel is the ice getting thinner. Step by step, day by day, I'm fighting a winner. Pushed around, I'm nowhere bound, no solid ground. How can I get back? How can I be strong? When all I do comes out wrong. I wanna be a saint, but I ain't.
Co to za pomnik jest?
To jest pomnik dla poległych marynarzy, którzy tutaj patrolowali okolice. Była to mieszana załoga brytyjsko-francuska. Pomnik powstał jeszcze przed wojną. W czterdziestym czwartym został wysadzony i odnowiono go w latach późniejszych.
Prowadzeni przez Kiciusia jak po sznurku odwiedzamy co ciekawsze miejsca. Bateria Todt, postawiona przez Niemców dla zablokowania cieśniny na wysokości Dover. Stąd strzelały działa o zasięgu pięćdziesiąt pięć kilometrów. Tutaj wybrzeże usiane jest reliktami strasznej wojennej historii i przepięknych krajobrazów.
Chciałem powiedzieć, że nie powierzyłbym budowy domu agencji deweloperskiej T O T po tym, co zobaczyłem.
Tego wieczora obozowaliśmy prawie nad samym brzegiem.
Takie piaski, takie kamienie, to jest okej.
Kąpielówki, ręczniki pełni nadziei.
Wędkarz.
Jeszcze kawałek i będziemy pluskać się w morzu.
Patrz, tu coś jechało.
Plaża, panie? <laughs> Bunkrów nie ma, ale też jest zajebiście. Wypikanie.
Jejku, co za głupi pomysł. Kto to wymyślił?
Dwudziesta czwarta godzina. Północ. Wybrzeże Francji, Morze Północne. Wezmę sobie kamyczek do kolekcji. Może ten.
Po czterech dniach dotarliśmy do wybrzeży Normandii. Jedziemy popatrzeć na miejsce, gdzie lądował Ryan ze swoim plutonem. Szerokie plaże, wzdłuż brzegu budynki, na niektórych łopocą amerykańskie flagi. Nad brzegiem parking i skromny pomnik, na którym można przeczytać: alianckie siły lądujące na brzegu, który nazywają plażą Omaha, wyzwalają Europę szóstego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku.
Jesteśmy na plaży Omaha. To jest jeden z kryptonimów miejsc lądowania aliantów szóstego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku.
Bardzo.
W tej chwili to jest zwykła plaża. Przed chwilą spotkaliśmy starszą panią, która no nie, chyba nie wiedziała, że my wiemy, gdzie przyjechaliśmy.
Że my wiemy. Że my wiemy.
I próbowała nam uświadomić, jak ważne to jest miejsce i jak wiele krwi zostało wylane za wolność, za wyzwolenie tego kraju i całej Europy. A po drugiej stronie kamery jest skromny pomnik. Na tej plaży w tej chwili ludzie po prostu
Wykorzystują go jako miejsce, które daje cień. Nie mają świadomości, po co powstał.
tak jest.
No nie, okej.
Jesteśmy w tej chwili na cmentarzu żołnierzy amerykańskich, którzy polegli na, na plażach Normandii. A za mną jesteśmy praktycznie w centrum plaży Omaha w Normandii. Tak, Andrzejku?
Tak, zresztą widać. Mamy tutaj makietę.
No widać, widać.
Widać, makietę mamy, która nam, nas orientuje.
Tak jest.
No.
Następnego dnia opuszczamy gościnną, słoneczną, spokojną Normandię. Pozostawiamy za sobą przyrodę i sielskie widoki francuskiej prowincji. Rozleniwieni kierujemy się na południe. Pod naszymi kołami Paryż. Piękny, zatłoczony, głośny i zakorkowany.
Jeżdżą z przebitymi kolanami, zauważyłem.
Tutaj królują jednoślady, inaczej trzeba grzecznie czekać. Panie w szpilkach, panowie w garniturach, wszyscy oni sprawnie pomykają do swoich zajęć.
Robią ci najbliżej tego, najbliżej, najbliżej.
To miasto rządzi się swoimi prawami. Paryż, państwo we Francji, bardzo różny od reszty.
Tam zakaz wjazdu akurat. Chyba żeby jakieś kółko.
I jeszcze spojrzenie na miasto ze wzgórza Montmartre i przemiły wieczór spędzamy u rodaków na specjalne zaproszenie Kiciusia. Chłopaki zdejmują drzwi z garażu i przy takim suto zastawionym stole nocne rodaków rozmowy trwają bez końca. To jedna z tych chwil, dla których warto podróżować. Rano jeszcze tego nie wiemy, ale będziemy podarowaną przez Kiciusia obudowę do kamery przerabiać na własne potrzeby. Bo jak się okazuje, na francuskich skrzyżowaniach nie ma miejsca na tyle kufrów. A godzinę po konfrontacji nowsza ich wersja będzie wymagała młotka. Zaraz po tej przygodzie dostanę w prezencie tylną lampę z motocykla po prawej, a jego kierownik, nie robiąc nam żadnych wyrzutów za ten cały bigos, własnoręcznie wyprostuje moją wersję bagażu. Kiciuś zachował się jak prawdziwy kolega z motocyklowego siodła. Bierz moją, tobie jest bardziej potrzebna. Usłyszałem, kiedy z wyrzutami sumienia odkręcałem jego tylną lampę pod garażem. Aha, jesteście pewnie ciekawi, jak połamałem moją lampę. Nie zapominajcie, że tutaj jest nas trzech. No, ułamek sekundy przed tym, jak pękła nam obudowa od kamery. Od teraz Andrzej będzie utykał. Prawa noga każdego ranka będzie dawała nam znać, czy możemy jechać dalej, jeśli tylko uda się ją upchać w bucie.
Idziemy na szampana?
Dobrze się, dobrze się spało?
Dzień dobry. Nie, niedobrze.
To dobrze.
Tydzień czasu minął, od kiedy wyjechaliśmy z domu. Dojechaliśmy wzdłuż wybrzeża francuskiego północnego. Alpy. Jesteśmy mniej więcej w połowie Francji. I rozpoczynamy Alpy. A gdzie dojechaliśmy, Andrzeju?
Mamy pierwszą przełęcz za sobą, a ten kemping to nie wiadomo, co to jest. Wiadomo?
Przecież na dziko śpimy.
A na dziko, to to nie jest ten kemping, bo ponieważ śpimy na dziko.
Zupełnie na dziko. W górach. Wysoko.
No.
I samotni tu jesteśmy. Dobrze, że dobrze, że dobrze, że mamy
Dzień dobry. Bonjour.
dobrze, że mamy ten namioty.
Guten Tag.
No, no popatki.
Auf Wiedersehen.
Tak, dzień wcześniej wjechaliśmy na szlak, czyli na drogę Wielkich Alp. Nie austriackie, włoskie, szwajcarskie. Ósmego dnia opuściliśmy Genewę, pod naszymi kołami Alpy francuskie. I piękny górski szlak, chyba najmniej znany w Polsce. Droga licząca sześćset osiemdziesiąt kilometrów prowadzi przez osiemnaście górskich przełęczy, od pięćset siedem do dwa tysiące siedemset siedemdziesiąt metrów nad poziomem morza. osiemnaście razy w górę i w dół. Rozpoczyna się nad jeziorem Genewskim w Thonon-les-Bains i kończy w Nicei lub Mentonie, jak kto woli. osiemnaście razy w górę i w dół.
But the beer is cold, yeah, that's the way we roll. Bathing in the sun, on the beach having fun. Whoa, these lazy days are never done. I work hard every day, don't waste my time on yesterday. I never shy away from a good time. Coming on Friday night, I see my friends and feel alright. There ain't no stopping us from having fun. There ain't no cloud in sight. The future is looking bright.
Zalejemy kawkę.
Jazda tutaj, jak i w innych alpejskich krajach, to przede wszystkim widoki. To strome zjazdy i ostra wspinaczka po drodze pozbawionej barier, o nachyleniu często sięgającym blisko piętnastu procent. Rzeczą, która czyni tą trasę wyjątkową wśród wszystkich alpejskich tras, to Col de l'Iseran, królowa przełęczy alpejskich, najwyżej położona przełęcz drogowa w całych Alpach. Jest częścią Route des Grandes Alpes, jak i Tour de France. Czyli rozumiecie, rowerem.
Nocleg na szlaku nie jest trudno znaleźć. Można korzystać z hotelików, kempingów przeróżnej maści, kwater albo poszukać miejsca pod namiot w innym miejscu. Trzeba testować różne opcje. Wieczorem usiąść spokojnie i podzielić się wrażeniami z setek zakrętów, setek kilometrów, ścielenia łóżek, rozbijania obozów, kaw parzonych we własnym garnku, czyli wszystkiego, po co warto tutaj zajrzeć. jedenaście dni od wyjazdu z garażu nasza droga w Wielkich Alpach powoli dobiega końca. Niższe przełęcze stają się coraz niższe. Ruszamy wzdłuż rzeki War. Nasze drogi początkowo się rozdzielają, aby potem spotkać się z nią w Nicei. Zapach benzyny zaprowadził nas do Monako. Wjeżdżamy do najmniejszego po Watykanie państwa na świecie. Ojczyzny najstarszego organizowanego, bo od tysiąc dziewięćset jedenastego roku do dziś, rajdu Monte Carlo. Wjeżdżamy motocyklami na tor F jeden, miejsca, gdzie Robert Kubica mknął w wyścigu Grand Prix Monaco, najbardziej oryginalnego wyścigu Formuły pierwszej. Biało-czerwone pasy przy krawężnikach sygnalizują nam, że jesteśmy właśnie w tym miejscu. Jedyna okazja jechać torem F jeden i, i stanąć w korku. Staliście kiedyś w korku na torze F jeden? Monako nie jest zachwycające z tej perspektywy. Duży ruch, beton, wysokie budynki i polskie flagi powieszone odwrotnie. Nasz rajd kończy się na Rivierze Francuskiej, ale w sąsiednim mieście.
Kawkę trzeba by zrobić.
Tutaj zbieramy wspomnienia w garść, które, jak się później okazuje, przykładając wieczorem głowę do poduszki, znaczącą część, prócz pięknych widoków i serpentyn, zajmują inne, wcześniej zupełnie nieistotne chwile.
Bogato zdobionym wnętrzem. A potem takie badziewie jak Saint-Tropez, Avignon. Koniec.
Czyli najlepsze jest co?
No to.
Mentona.
Mentona. To tu jest normalnie festiwal cytryn.
Siedzę w namiocie. Andrzej swoim jak swoim. Straszna burza się tu zerwała. Jesteśmy mniej więcej... No nie mniej więcej, jesteśmy dwie... Mamy jeszcze dwie przełęcze do przejechania. Będziemy na południowym wybrzeżu Francji. A tak wygląda życie. <laughs> Życie w namiocie. <laughs> Obiad jem na śniadanie. Penne alla bolognese dzisiaj. Proszę Andrzejku, świeżutka kawa specjalnie dla ciebie z rana.
Dziękuję, Jarek. Postaw w bezpiecznym miejscu, tak? Bo ja tu... Trzeba dbać o to, żeby dobry czas był wyjazdu.
No tak, no tak.
No, żeby się nie spieszyć, żeby jak najwięcej skorzystać, najwięcej zobaczyć.
Nie, sp- nie spać, tylko zwiedzać.
Wszyscy tak robią. Dokładnie.
Masz półlitrowy kubek.
Bo ja lubię kawę.
Ale nie, ale nie ma wody.